Siema, z tej strony Kevin z four bike. Chciałbym Wam pokazać nasz najnowszy projekt, który stworzyliśmy na tym Dartmoorze dwa six Playerze. Zaczynając od amortyzatora, mamy tutaj oczywiście folię, a na folii mamy naklejki z naszej srebrnej folii, żeby pasowało do ramy. Oczywiście naklejki te są customowe, tak jak widać jest dopisek Not D J, ponieważ to nie jest Pike D J, tylko Pike R C, ale chcieliśmy sobie zaśmieszkować i zrobiliśmy właśnie taką wersję. Przechodząc dalej, czyli do ramy, to mamy tutaj różnego rodzaju wzory. Inspirowaliśmy się motywami psychodelicznymi. Znajdują się praktycznie na całej ramie, czyli górnej rurze, dolnej, tylnym trójkącie, a nawet na rurze podsiodłowej. No i oczywiście nie mogło zabraknąć nazwy właściciela, czyli w sumie mnie. No i w sumie to by było na tyle. Jak macie jeszcze jakieś pytanka, to oczywiście piszcie w komentarzach. Na wszystko postaramy się odpowiedzieć. I wbijajcie na naszą stronę, na której znajdziecie nasze folie i wszystkie poszczególne informacje o nich. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!